Witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. W poprzednim odcinku doszliśmy właśnie do tego miejsca. W sumie w tym odcinku nic się za bardzo, w tamtym odcinku nic się za bardzo nie działo, tylko kupiliśmy kilka mikstur, sprzedaliśmy parę skór, wzięliśmy potrzebne rzeczy i wyruszyliśmy do Górniczej Doliny. Dobra.
Wiedziałem, wiedziałem, że komuś się uda. Przybywasz zza przełęczy? <laughs> W takim razie naszemu posłańcowi udało się przejść.
Nie, wasz posłaniec poległ. Przybywam tu z rozkazu lorda Hagena.
Przeklęci orkowie! Kapitan Garond na pewno zechce z tobą porozmawiać. Znajdziesz go w wielkim budynku chronionym przez dwóch strażników.
No dobra. Dobra, to w pierwszej kolejności pójdziemy się przespać. Wszystkie tutaj ściemnię ten obraz, bo jest on za jasny. To może się wydawać po prostu bardzo ciemno yy, tutaj na ekranie. Nie wiem, jak to wyjdzie, yy, ale będzie dobrze, jak będzie dzień. Wstawać. Wstawać, noby. Wyczuwam wielkie poruszenie.
Cholera.
Ach, ten kulturalny bezimienny.
Niech żyje król!
A jeszcze mi bez... <laughs> Niech żyje król powiedział. Dobra, bez kitu. Tutaj oczywiście jest taki pajac, który się zawsze spóźnia, nie może na czas przyjść do pracy, żeby mi sprzedać mikstury, tylko się zawsze musi spóźniać. Gdzie jesteś, bananie? Wyłaź. Wyja... Wyłaź, cegło. Gdzie jesteś?
Niech żyje król!
No witam, witam, niech żyje król. Chodź mi sprzedać.
Chwila!
A,
Tak.
Tak, ja przekroczyłem przełęcz, baranie, dawaj mi itemy.
Pokaż mi swoje towary.
No, masz tutaj, przynajmniej masz itemy. Bo jak nie, to wiesz, co by się z tobą stało. Wiesz? Jasne, że wiesz. Musisz wiedzieć. Myślę, że wystarczy tyle mikstur. I tak sporo kasy wydałem. Po co ja wyciągnąłem miecz? Zadałbym to pytanie.
Ode mnie tego nie dostał.
Ale najwyraźniej to pytanie nie miałoby sensu.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Mm.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
W sumie przywitam się z moim kolegą Miltenem i tak dalej. Po wykonaniu tych...
Zatrzymaj się! Kim jesteś?
Nie wiem, czy można być tego pewien.
Nieważne kim jestem, ważne skąd przychodzę. Niedawno przekroczyłem przełęcz.
Mnie nie słucha.
Będziesz sprawiał problemy, czy po prostu pozwolisz mi wejść?
Skąd miałem wiedzieć? Oczywiście, że cię wpuszczę. Wchodź.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
E, bardziej tutaj pochodzimy po tym zamku, bo wykonujemy zadania. E, po, po tym czasie, jak już zdobędziemy dowody dla Lorda Hagena o istnieniu smoków.
Skąd się tu wziąłeś?
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie jesteś górnikiem, ani jednym z moich ludzi.
Widzi i słyszy się to i owo.
No, słucham.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Przeszedłem przez przełęcz.
Przełęcz? I udało ci się przez nią przedostać?
Nie mów, że to nieprawda.
Na Innosa! Jakie są twoje rozkazy, żołnierzu?
Nikt mnie nigdy nie pyta o zdanie.
On myśli, że to takie łatwe.
Powiedział generał do żołnierza.
Przybywam na polecenie lorda Hagena.
To przecież oczywiste.
Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
Nie można na tym polegać.
Zamierzasz więc znaleźć taki dowód, a potem wrócić do bezpiecznego miasta, co?
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Coś w tym stylu.
A więc chcę dowodu.
Trzymam się od tego z daleka.
Dostanie go. Ale nie odeślę cię do lorda Hagena bez dokładnych informacji o rudzie.
Nie musisz mnie o to pytać.
Słuchaj, Lord Hagen musi się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja i ile rudy
Nie mów, że to nieprawda.
Lepiej uważać, co się komu
wydobyliśmy do tej pory.
W porządku.
mówi.
Co mam dla ciebie zrobić?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Wysłałem trzy ekipy górników, ale żadna z nich nie przysłała mi jeszcze ani bryłki.
To przecież oczywiste.
Udasz się do każdej z nich i wybadasz, jak przebiega wydobycie.
Tego jest więcej, wierz mi.
Wszystko jest możliwe.
Potem napiszę list, który zaniesiesz lordowi Hagenowi.
To żadna tajemnica.
Mm, cóż, chyba nie mam wyboru.
Kto ci to powiedział?
No nie masz. E, potrzebuję lepszego wyposażenia.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Zgłoś się w tej sprawie do Tandora.
Tak nie może dalej być.
On da ci wszystko, czego potrzebujesz.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
No dobra.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Gdzie mam szukać twoich górników?
Weź tę mapę.
Nie można na tym polegać.
Zaznaczyłem na niej dwa rejony, w których prowadzimy wydobycie.
Lepiej uważać, co się komu mówi.
Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania, porozmawiaj z Parcivalem.
To się nigdy nie zmieni.
On powie ci wszystko na temat górników.
Mogłem ci to powiedzieć wcześniej.
No.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Wiesz, jak mogę dostać się na teren wydobycia?
Nie ma żadnej bezpiecznej ścieżki prowadzącej do doliny. Droga głównym szlakiem wydaje się jednak mało rozsądna. Trzymaj się z dala od lasów i unikaj orków. Niech Innos cię prowadzi.
Że powiesz mi coś, czego nie wiem. Bo jak na razie to, że mam unika, unikać orków, to jest chyba oczywiste, nie?
Czy dostałem może mapę?
Nie musisz mnie o to pytać.
Powłączą tam. Jest mapa kopalni Garonda. Ja generalnie mam przygotowany taki schemat, jak w dość prosty sposób wykonać te wszystkie kopalnie
Sam tak
To inaczej.
dla pana Garonda i tam dowiedzieć się informacji o tych kopalniach.
Wszystko to
Naprawdę w to wierzysz?
Możemy jedynie przeczekać.
Dobra, zobaczymy, ile teraz mam minut nagrania. Dobra.
Tak dalej być nie może.
Mm. Najlepiej by było, mimo że jest dość wcześnie, to i tak pójdę, albo nie będę się, się przespać, bo to bez sensu, po prostu sobie nabijać dni.
Nie chcę wierzyć.
Skąd ty to masz?
A słyszałem coś innego.
Tam pod nami kryje się MacMilton. Niestety na razie nie będziemy do niego szli. Jak mówiłem już, wszystko to jest runa teleportu do zamku, której użyjemy potem tam na drugim krańcu Górniczej Doliny, żebyśmy nie musieli lecieć do tej całej drogi. O, mam dwanaście punktów many.
Wszystko, co się słyszy.
No.
Jeżeli on sam tego nie widzi,
Zresztą, jak już mówiłem, wszystkie questy będę wykonywał. Dopiero, e, dopiero będę wszystkie questy wykonywał. Ale chwila. Przecież ja nie mam żadnych zwojów przemiany. Jak ja się załatwiłem elegancko. Bez żadnych zwojów przemiany do Górniczej Doliny. Muszę polecieć szybko i sprawdzić, czy może ten... Tylko miał, nie wiem, gościu będzie miał coś do przemiany. Bo będzie mi bardzo ciężko, jeżeli nie będę miał żadnego zwoju przemiany.
słuchał niewłaściwych ludzi.
Ode mnie tego nie dostał.
Jak się przemienię, to na luzie polecę.
To było oczywiste od dawna.
Bez żadnego problemu. Masz coś?
Hej!
Masz towar?
Pokaż mi swoje towary.
Tylko przyzwanie... Dobra. Beznadziejnie. Kiedy zapisywałem? Dobra. To będę musiał teraz sobie polecieć. Z buta, uciekając przed orkami.
Nie mówię przecież niczego nowego.
O Jezu, nie chce mi się.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
To się kiedykolwiek.
Po co to ludzie, po co? W ogóle gorszy problem to jest to, że ja będę musiał rozwalić tego yy, poszukiwacza. Ale jeszcze nie wiecie, co to jest poszukiwacz. Pewnie część z was już grała kiedyś w Gothica i wie, ale ta część jednak jest, która nie wie, co to jest ten poszukiwacz. To jest jeszcze nic fajnego. My sobie pójdziemy taką trochę ułatwioną drogą. O Jezu, nienawidzę uciekać przed tymi orkami, nienawidzę. I don't like. To my not like. Jestem słaby z angielskiego.
Boże, te orkowe jęki i mnie ugryzł. O Jezu! Jezus Maria. Nie lubię tego, jak ja tego nie lubię, wy tego nie wiecie, jak ja tego nie lubię. Tych wilków. Jakby tam nie było tych orków, to ja bym sobie je rozwalił na luzie, ale wolę nie ryzykować, zatrzymywają. O ja piździule. O bo, o bo, panie, co to jest? Ludzie. Ile tego jest? Boże. Jak może tyle być ścierwojadów? A gdyby tak to rozwalić? Za duża strata H P, za dużo tego jest. Nie ma racjonalnego wytłumaczenia, dlaczego miałbym to rozwalać. Sytuacja gorsza jest z tym, że goni mnie krwiopi-, yy, krwtopielec, który bez żadnego problemu nas zabije. Dlaczego ja tak idę, idę, jakbym wychodził z wody na ziemi? Boże. Szczerze, nie będę się z tym pierdzielił. Polecę najprostszą drogą. Bez żadnego skręcania w boki. Czy dobra, skręcanie w boki będzie, ale to jest najprostsza droga. Praktycznie najprostsza, bo ciężko o prostszą. Gorzej jest z wargami, bo wargi nas po prostu dogonią. Bo są szybkie. Może oszaleją, jak będę tak cały czas robił. Nie, nie, nie oszaleją. Widzicie, wargi mają i damage, i są szybkie. I ciężko się przed nimi generalnie ucieka. Jak ta grupka wargów mnie zaczepi, to będzie nieciekawie. Chyba mnie zaczepiła. Może nie. No niestety. O Jezu. Jeja. Jak ja tego nie lubię. Dobra, może się zbugujemy tą kłodę. To taki stres na mnie wywołuje. Uciekami, uciekanie przed orkami jest takie stresujące. Save, save, save. Save me, please. Na razie nie ma orków. Ale przez krótko. Nawet śmiem twierdzić.
Ta, myślę, że to słyszycie <laughs> i widzicie, że przez bardzo krótko miałem spokój. Jeszcze zębacze, no jeszcze lepiej, super. Dobra, czego chcieć więcej? Zębacze gryzą cię po dupsku, gonią cię orki. O Jezu, czego można chcieć więcej od życia? Niż gryzących po dupsku zębaczy, goniących cię orków. Wszystko, czego potrzeba, potrzebuje szczęśliwy człowiek do szczęścia. Czego więcej trzeba? Bajka, panie, bajka. Tylko że jeszcze goni mnie jakaś dziura, która złowrogo wygląda. Goblin! Boże, to, ta kraina to jest jakiś koszmar. Dobra, jakiś obozik paladynów. Albo mi się wydaje, albo mnie goni goblin!
No, koniec z tobą, bestio.
Koniec z tobą, bestio! Aaaa! Tak kozaczy, a to jest inna bestia, z którą sobie w tej krainie dam radę. Nie no dobra, żartuję. Dobra, nie żartuję. Jeszcze zębacze najwyżej bym porozwalał wilki, krwiopijce, topielce. To wszystko myślę. Więcej ciężko by było. Dobra. Wbijamy tutaj. Dobra, sorry. Była taka lekka przycina. Z tej przyczyny, że pewien członek rodziny wparował mi do pokoju, krzycząc przez telefon. I musiałem to wyciąć.
Hej!
To ty! Kto by pomyślał, że się jeszcze spotkamy? Wygląda na to, że obaj wiemy, jak utrzymać się przy życiu. Jak widzisz, zajmuję się teraz górnictwem.
Ile rudy udało wam się wydobyć?
Kilka skrzyń, ale nic już tutaj nie zostało. Paladyn Marcos postanowił zabrać rudę do zamku, ponieważ bezustannie atakowali nas orkowie.
No dobra.
Czy wiesz, w którą stronę udał się Marcos?
Nie wybrał najkrótszej drogi. Zamierzał przekroczyć rzekę na jej zamarzniętym odcinku. Planował zatoczyć łuk i dotrzeć do zamku od zachodniej strony.
Eee, I z tymi wszystkimi chyba tam czterema czy dwoma skrzyniami planował zatoczyć ten łuk, to jak on te skrzynie niósł? Wypchane rudą, przyjmijmy, że mają, że ta ruda ma wagę kamieni. Się pytam, jak on to zrobił? Odpowie mi ktoś, czy nie? Bo wydaje mi się, że nie ma na to odpowiedzi. Sksuję ci fraga, ale jest... Raczej nie.
No, koniec z tobą, bestio.
No to jak to się stało, że on przeniósł te skrzynie? Bo ja nie wiem, naprawdę.
Te zębacze są trochę mocniejsze niż topielce. Ech, da się jakoś z nimi walczyć. Chociaż z większymi grupami raczej nie. Bo lubią gryźć dupę. W moim etapie gry większość tutaj potworów w tej... Ogólnie ta kraina to nie powiem, że jest przesadzona, ale myślę, że mogę powiedzieć, że jest bardzo niebezpieczna. Jakbym miał dużo słabszą postać, to tylko jak nie wiem, mikstury szybkości albo coś uciekać tylko i tylko biegać od ludzi do ludzi. No dobra. A co tu leży? A kto to jest? Fajne imię. Właściwie to nie imię, bo w zamku tam dużo się nazywa Knecht, czy Knecz, nie wiem. Knecht chyba. Teraz zobaczymy. A nie. Raczej nie. Aczkolwiek kiedyś te gobliny po prostu spadały. Jeden spadał zawsze z tego mostku, nie wiem czemu, zawsze mi się tak bugowało. I jeb, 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 dzidy. Oj, zagalopowałem się. Troszeczkę się zagalopowałem. <clears throat> Dobra. Nawet bym powiedział, że się zbytnio zagalopowałem. No jo!
Rozerwę cię na kawałki!
Dlaczego ty mnie zauważyłeś, ty nobie, ty cheaterze? You are fucking cheater. No i co wy zrobicie? <laughs> Ma, jaki cwany. Ale do mnie raczej nie wskoczysz, kolego. A chwila, zobaczę, ile mam nagrania. Dobra, luz, jeszcze mam dziesięć minut około. Zrobimy tak. O, shit, bandyta z lagą, aż się boję go. Nie no, to jest przesadzone. Nie dam sobie przecież rady, to jest niemożliwe. Gdzie on po las? O Jezu! Wrzut! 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 To jest wrzut! Pomocy! Pomocy! Ja nie chcę! Nie chcę! Wrzut! Nie! Jaką ty masz wymowną pałkę? Nie rób mi tego! Jezu, wrzut, dlaczego? Pomóc swojemu koledze, który jest takim debilem i zamiast ominąć płot musi go przeskoczyć.
O Jezu. No zobaczcie, niby się śmieję, że to wrzód, ale zobaczcie, on tak wygląda, tylko że nie ma tego kitka.
Nic tu nie ma.
To jest wrzód, tylko że on nie ma tego kitka. A może po prostu po upadku bariery, nie wiem, wstąpił do jakiegoś gangu bandytów z górniczej doliny i atakuje biednych... A, ja zapomniałem jednej rzeczy. Atakuje biednych, bezbronnych, bezimiennych ludzi, którzy tylko chcą, nie wiem, zdobyć informacje o rudzie dla lorda. Nie Halena, Boże, dla Garonda. Tylko po to, żeby zdobyć oko Innosa, zabić smoki, pokonać zło, ogólnie być dobrym człowiekiem. Dlaczego nie można być dobrym człowiekiem w tej grze? What? Czytałem w internecie ogólnie, <laughs> jeszcze jest... Moich widzów jest za mało, żeby oni mogli to powiedzieć, ale ogólnie czytałem i kolega mi podpowiedział, że najwygodniejsze do oglądania są takie właśnie odcinki dwudziesto do dwudziestopięciominutowe. Właśnie od tych tutaj, od ostatniego i od tego odcinka przekładamy się na taki wymiar przy tych dwudziestopięciominutowych filmików. O, tarcza! Tarcza szmato! Jezu, łatwo was trafić. I teraz jeszcze musimy zdobyć tą jaskinię. Nie musimy, ale chcemy. Dobra, wbijamy. Witam państwa. Ile was tutaj jest? Pięciu? Sześciu, Boże, sześciu goblinów. Sześć czarnych goblinów. Ale mnie biją mocno. No. Poziom wbity. No nieźle. Sześć, sześć czarnych goblinów za jednym zamachem. Zły wynik to raczej nie jest. Przeciwko takim potworom, takich, takim polnym bestiom, czarnym goblinom, wilkom i tak dalej, to nie ma mocnych. Z tym mieczem i w ogóle z tą postacią to ja mogę cały czas takie potwory rozwalać. Ale fajnie, że jesteście takie głupie. Biegniecie sobie tak jakby nigdy nic. Nie boicie się mnie. Normalnie szok. Nie, ale jakby w realnym świecie takie szczury były, to o, o Boże. Nie to, że się boję szczurów, ale po prostu ja nie mogę.
Ta torba nam się przyda w późniejszym etapie gry.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Oddam ją Kawalornowi. Paladyn Marcos.
Stój! Widzę Innosa! Jestem Marcos, królewski paladyn. Mów czego chcesz i lepiej mów prawdę.
Spokojnie. Wypełniam rozkazy lorda Hagena.
Jesteś żołnierzem. Co cię tu sprowadza?
Przysyła mnie Garond. Kazał mi się dowiedzieć, ile rudy zdołaliście wydobyć.
Powiedz Garondowi, że musieliśmy przerwać wydobycie z powodu nasilających się ataków orków. Próbowałem dotrzeć do zamku wraz z grupą swoich ludzi, ale tylko ja przeżyłem. Ruda znajduje się w bezpiecznym miejscu. Wydobyliśmy cztery skrzynie. Idź zameldować o tym Garondowi. Powiedz mu, że będę bronił tej rudy, dopóki starczy mi sił. Powiedz mu, że potrzebuję wsparcia.
Dam mu znać.
No dobra. Otwieramy drzwi. Tutaj przebadamy teren. I tak, dwie. Tak, czyli się zapytam, jak on niósł te cztery skrzynie naraz. Nawet jak niósł pojedynczo. Przecież nie przeszedłby takiego kawałka drogi. Jeszcze omijając te wszystkie potwory. Powinno być jakieś wytłumaczenie, że na przykład wraz z nim yy, szło jakieś czterech skazańców i no tutaj na przykład zażarły je te szczury. On je przypuśćmy wybił, one by sobie leżały bez życia. To by było jakieś lepsze wytłumaczenie, a nie po prostu sam przeniósł cztery skrzynie. Mm, bardzo realistyczne. No dobra. Teraz jest też taki w miarę trudny fragment. Trzeba sobie jakoś poradzić, bez mikstury szybkości. Miejmy nadzieję, że mi się uda, a może mi się nie uda. Nie wiem. Ile minut mam nagrania? W ogóle nie będę was namęczał tymi minutami nagrania. Po co mam, po co ja mam was zamęczać? Powiedzcie mi to. W jakim celu? Dobra, czyli puszujemy. Będę sobie stoper włączał. Czemu ja w tym odcinku stopera nie włączyłem? Boże, nie rozumiem tego. I tak. Najlepszym sposobem jest wywabienie tych orków, żeby one wybiegły stąd. Zatoczenie kręgu. Takiego oto kręgu. Nie wiem, czemu mi tak ten ork mało walnął. A nie, on mnie chyba nie trafi. Orki, oszalejcie! Dlaczego mnie jeszcze gonicie? Czemu? Czemu? Dlaczego te wilki są takie zmutowane i nie padają na hita? Zapraszam, panie krwiopijce. A skąd ona się wzięła, ta krwiopijca? Nie wiem, czy to jest płeć żeńska, płeć męska.
Niczego tu nie znajdę.
Dlaczego ci rycerze leżą martwi? Dlaczego oni leżą martwi prosto przed kryjówką pana Diega? Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Dobra, ja myślę, że w tym miejscu albo porozmawiam jeszcze z Diegiem.
Hej! Myślałem, że nie żyjesz.
Ta, też tak myślałem. Ale wróciłem i szukam dowodu na pojawienie się smoków.
Czyżby? A dla kogo pracujesz?
Dla lorda Hagena. Tylko paladyni mogą powstrzymać smoki.
Paladyni? Coś ci powiem. Kiedy udało mi się stąd uciec, poszedłem do Khorinis. Zamierzałem uprzedzić paladynów o smokach. Nie wiem, po co w ogóle próbowałem. Ten nadęty głupiec Lotar nawet nie chciał mnie wysłuchać, a już na pewno nie zamierzał dopuścić mnie przed oblicze Hagena. Wysłali mnie tylko ze swoją ekspedycją, więc nie mów mi, jakim to wybawieniem są paladyni.
Tak czy inaczej, smoki trzeba powstrzymać, póki jeszcze jest czas. Nieważne, kto tego dokona.
Powstrzymać? Chyba żartujesz. Musimy się wynosić z tej doliny. Od co? Powiedz, jak udało ci się przejść przez przełęcz? Myślałem, że aż roi się od orków.
Przez opuszczoną kopalnię prowadzi ścieżka, na której nie ma orków.
Dobrze wiedzieć. Zatem niedługo wyruszę do Khorinis. Mam tam parę rachunków do wyrównania.
No dobra.
Przed twoją kryjówką leżą zwłoki dwóch rycerzy.
Polegli bohatersko w walce ze stadem zębaczy. Górnicza dolina rządzi się własnymi prawami. Ostrzegałem ich, ale nie chcieli mnie słuchać.
Yy, mi się bardziej wydaje, że dostali strzałą prosto w klatkę piersiową oto z tego łuku. Ale nie wnikajmy. No dobra. Ile mamy skrzyń? Cztery skrzynie. Jeszcze się sprawdzę, czy na pewno się go zapytałem o tej rudzie. Dobra, i myślę, że w tym miejscu zakończę ten odcinek. Żegnam się z wami, cześć, do następnego odcinka.